Z archiwum Y.
Cześć, witajcie wszyscy w drugim odcinku z Archiwum Y. Na szczęście nie musieliście czekać na niego tyle samo, co na drugi odcinek właściwej serii. Choć i tak pojawi się on później niż zakładałem. Tak, w ostatnim odcinku mówiłem, że zamierzam go wypuścić za jakiś tydzień lub dwa. Ale jeśli ktokolwiek z was przeczytał opis tak, jak wam powiedziałem, to wiecie, że postanowiłem go przesunąć. Dla tych, którzy opisu nie przeczytali, w skrócie szkoła, robienie Have No Lives for Christmas, napisy wkrótce. No i co? Przygotowywanie się do świąt z moją rodziną i krótki okres złego samopoczucia? Nieważne, ponieważ już wszystko za nami, pora na jakieś rzeczy związane z drużyną Y, abyście mieli co oglądać w oczekiwaniu na odcinek trzeci. I gwoli przypomnienia, trzeci odcinek tej zakulisowej serii będzie wypuszczony tydzień albo dwa po Legion Chaosu atakuje. No, skoro już wszystko odhaczone, przejdźmy do pierwszego punktu dzisiejszego filmu. Wpierw miejmy już z głowy oczywistą rzecz. Okres pomiędzy odcinkami. Pilot został opublikowany 26 sierpnia 2016, a Wszystkiego Najlepszego miało swą premierę 22 kwietnia 2019. Daje nam to 2 lata i prawie 8 miesięcy, ale zawsze mówię o tym jako 2,5 roku dla skrótu. Spieszenie się z filmami nie jest dobrą rzeczą, ale to definitywnie nie była ilość czasu, której potrzebowałem. No i bądźmy szczerzy, połowę z tego czasu nawet nic nie robiłem. Opowiadałem tę historię już setki razy i naprawdę chciałbym pozostawić to daleko za sobą w przeszłości. Ale na rzecz tego odcinka i możliwych widzów odkrywających mój kanał poprzez ten film.
All right, let's do this one last time.
Głównymi czynnikami tak długiej przerwy była oczywiście m.in. szkoła. Rozpocząłem naukę w gimnazjum zaledwie kilka dni po wypuszczeniu pilota, więc nie miałem czasu na zrobienie paru scen odcinka drugiego z wyprzedzeniem. Dodatkowo moja szkoła była dość dobra. Stała na podium gimnazjów w moim mieście, więc oczywiście wymagania były wyższe. Poza tym zacząłem uczyć się francuskiego, który jest dość trudnym językiem do nauczenia. Studiuję go już ponad 3 lata i wciąż jestem bliżej bycia nowicjuszem niż profesjonalistą. Końcówka 2017 była dla mnie szczególnie trudna, ale naprawdę nie chcę już o tym gadać. Zwłaszcza do ludzi, których nie znam. Ale nie tylko prywatne problemy były przeszkodą. W pewnych miejscach animacja była bardzo wymagająca. No i bądźmy szczerzy, przed 2018 nie miałem pojęcia, że w PaintNet istnieją warstwy, co jest Ech, strasznie mnie to teraz żenuje. Przedtem animowanie trudniejszych scenek było katorgą. Na szczęście odkryłem je tuż przed robieniem sekwencji biegu Johna i Gedeona. Warstwy znacznie ułatwiły mi pracę, a wraz z wakacjami 2018 produkcja wróciła na właściwe tory. By niestety chwilowo zostać wstrzymaną na rzecz No Life's Home Alone, napisy już są. Zaraz po tym jeszcze raz wróciła na dobrą drogę, a wraz z moimi feriami pod koniec stycznia 2019 naprawdę wystartowała. Teraz wiem, że może się to wydawać nudne, ale oto parę wykresów i danych, ponieważ jestem fanem tych rzeczy. Oto w jakiej kolejności i w jakim okresie czasu robione były dane sceny. Po pierwszych dwóch scenach zmieniłem strategię i postanowiłem robić następne nie w porządku chronologicznym, a od najtrudniejszej do najłatwiejszej do zrobienia. W ten właśnie sposób je tu ułożyłem. Jednakże scena siódma okazała się być nieco trudniejsza do zrobienia niż sceny 6 i 4, biorąc pod uwagę wszystkie detale i skomplikowaną animację. A teraz oto wykres, który pokazuje, jak szybka była produkcja każdej sceny. Tak jak mówiłem, sceny 4 i 6 były najłatwiejszymi do zrobienia. Scena szósta była w pierwszym rzucie i zabrała mi tydzień, z czego 2 dni były właściwymi dniami szkolnymi. Resztę tego czasu byłem chory, co uczyniło pracę trudniejszą, ale przynajmniej dało mi więcej wolnego czasu. Scena czwarta zajęła mi tylko 6 dni i pamiętajcie, że nie mogłem nad nią pracować codziennie oraz że połowa z tego czasu to były dni powszednie, a więc mogłem pracować maksimum 3 godziny wieczorem. A w dniu, w którym ją skończyłem, czyli w sobotę, nie było mnie w domu przez ponad pół dnia, więc ta. Okej, pewnie już tam zasypiacie, więc pora zmienić temat na coś bardziej interesującego. Lecz spokojnie, wykresy powrócą. Czego się spodziewaliście od gościa, który robi tabelki w Excelu dla zabawy? Dobra, pogadajmy o... Jak pamiętacie z poprzedniego odcinka, w szóstej klasie zwykłem tworzyć fabułę odcinka pierwszego w mojej głowie, podczas gdy wracałem do domu. Cóż, to samo tyczy się odcinka drugiego. Historia, którą założyłem, pozostawała z grubsza taka sama przez większość czasu. Oczywiście było parę pomniejszych zmian w dialogach. Zapewne nie ma potrzeby zagłębiać się w te niepotrzebne rzeczy. Oprócz faktu, że mowa akrobaty, ta o pojawieniu się nowych herosów, miała trwać ponad minutę. Zamiast wspominać,
Tacy jak oni pojawili się przez ten rok w wielu polskich miastach.
powiedziałby, że bohaterowie z supermocami lub bez pojawili się w miastach takich jak Kraków, Gdańsk, Warszawa i oczywiście Szczecin. Wśród bohaterów w Krakowie znajduje się nadchodzące poszerzenie animowanego uniwersum FJM, czyli, jak zapewne zgadliście, Elastico. Nie będę wspominać na razie o innych miastach, bo nic nie zrozumiecie. Jednak jeśli chodzi o Szczecin, miał na myśli bohaterów takich jak Łuczniczka i Super Samuraj. Choć nie zaprzeczę, że może tam być ktoś inny.
Jeśli chodzi o dwie większe zmiany, w mojej pierwszej wizji odcinka Grzegorz Eniusz miał pójść z drużyną Y na misję. Jego rola miała polegać na rozmowie z generałem Johnem, by powstrzymać go rozmową. A to ponieważ na długo zanim John stał się cyborgiem, on i Grzegorz byli współpracownikami i kolegami. Grzesiek spróbowałby do niego przemówić i przypomnieć, że niegdyś był dobrym człowiekiem i jego przyjacielem. Oczywiście plan by nie wypalił, jako że John jest cyborgiem i ledwo odczuwa jakiekolwiek uczucia. Właściwie to nimi gardzi. Cała ta sprawa nie działałaby też na płaszczyźnie opowiadania historii, ponieważ nikt z was nie zna początków tych postaci. No chyba że czytaliście moje powieści na Wattpadzie, co bardzo polecam zrobić. No a nie planuję pokazać ich wkrótce w kreskówce. W ten sposób nie zrozumielibyście, o czym gada Grzesiek i nie znalibyście jego dawnej więzi z Johnem. Teraz może zatrzymajmy się przy tej pierwszej wizji, ponieważ, co śmieszne, wiele postaci, które pojawiły się w odcinku, wtedy nawet nie istniały. Jedną z nich jest na pewno Siergiej Rybakow. Został stworzony chyba we wrześniu czy październiku 2016 roku, podczas gdy ta wersja powstawała w maju i czerwcu. Do tego w tej wersji Fireman, Mr. Toxic i Czarodziej także byli przetrzymywani w więzieniu na wyspie Chełminek, wraz z Wolfmanem i Aloizo, a nie w czasowięzieniu. Podobna sytuacja tyczy się Naturemana i Łowcy. To znaczy istnieli już wtedy, ale nie byli oni członkami oryginalnego składu drużyny Y. Wspominałem o tym w ostatnim odcinku. Ogólnie rzecz biorąc, w 2015 ja, Jaro i Mike chcieliśmy, by drużyna Y była ekipą czteroosobową, z akrobatą, polskim patriotą, Błyskiem i ludzkim lodem jako członkami. Tak też było w pierwszej paździerzowej wersji powieści o drużynie Y. Chociaż Nature-Man się tam pojawił, gdyż to on odnalazł ludzkiego loda, gdy ten odkrył swe moce i zaczął go trenować. Jakiś czas później ludzki lód opuścił go, gotowy do walki i powrotu do przyjaciół. A Nature-Man, który był na samowygnaniu od ludzkości, nie chciał z nim iść. Właściwie to Łowca również był w książce, ale jako Łukasz Strzelec, bez żadnego kostiumu lub kryptonimu. Tak więc nie był on członkiem drużyny Y. No i ponownie nie wiecie, o czym ja w ogóle mówię, bo tego nie czytaliście. Sorry. Chodzi o to, że gdy zacząłem tworzyć kreskówkę, chciałem rozpocząć z tym samym składem, który był w książkach i dodać do niego Naturemana i Łowcę w odcinku drugim. Byliby oni gośćmi kolejno ludzkiego lodu i polskiego patrioty na rocznicy zespołu. I dopiero wtedy staliby się oficjalnymi członkami. Co ciekawe, Łowca miał być wtedy świeżo upieczonym bohaterem. Miał mieć nie więcej niż miesiąc doświadczenia. Ostatecznie zdecydowałem się zmienić nieco historię w świecie kreskówki i zrobiłem tę dwójkę częścią drużyny Y od samego początku. W ten sposób ich loga wylądowały na komunikatorze Błyska w pilocie. Dzięki temu skończyli oni również jako oryginalni członkowie w drugiej wersji powieści o drużynie, którą napisałem w 2017. To jest ta wersja, której doświadczycie na Wattpadzie. Lecz ponownie, nie wiecie o tym za wiele, więc nie będę się w to zagłębiać.
Scenariusz był oczywiście pisany przez 13-letniego mnie, ale z powodu tej wielkiej przerwy między odcinkami dokonałem wielu zmian przez te lata. Jednakże w ten sposób jest parę małych niezgodności i niedopowiedzeń. Na przykład Gedeon Times używa śrubokrętu, aby zdjąć to lusterko z cybernetycznego oka Johna. Ale jak zdobył ten śrubokręt? Skąd on go wziął? 13-letni ja zapomniał o tak ważnym detalu i nie zauważyłem tego później. Powiedzmy po prostu, że zakradł się do jakiegoś schowka w więzieniu i ukradł go. Podobna sprawa dotyczy momentu, gdy drużyna Y wyrusza na bitwę z Legionem. Przybywają do Trzebieży, jednak ani oni, ani policjant czasu, który ich wezwał, nie mogli wiedzieć, że Legion tam wyląduje. Cóż, w pewnej wersji scenariusza polski patriota wspominał, że jego detektor anomalii wykrył dużą aktywność tuneli czasoprzestrzennych w Trzebieży, co oznaczało, że Mr. Time szukał dobrego miejsca, aby wylądować. Pamiętam, że usunąłem tę część, by nieco skrócić odcinek. Chyba mogłem przemyśleć to parę razy więcej. Kolejnym przykładem jest, jak Legion odzyskał ich stroje. Planowałem zawrzeć to jako początek sceny szóstej. Mr. Time spytałby Johna, dokąd wybierają się w następnej kolejności, otwierając tunel do schowka w więzieniu i dając czarodziejowi jego kapelusz. Jednak było to naprawdę niepotrzebne, więc nie męczy mnie, że to usunąłem. Nie miało to większego znaczenia dla historii i można po prostu powiedzieć, no, pewnie poszli po stroje po wypuszczeniu Firemana i Mr. Toxika, czy coś. Zdecydowałem się wspomnieć o tym, gdyż chciałem, aby to otwierało scenę aż do momentu, gdy zacząłem ją robić. No cóż, twórca nigdy nie powinien wyjaśniać, co miał na myśli w swojej historii, ale całkowicie zgadzam się, że ten scenariusz mógł być lepszy i sprawdzony dwa razy więcej przed skończeniem odcinka. Ale co? Na pewno jest lepszy niż pilot, mam rację? Okej, opowiedziałem o paru rozszerzonych scenach, więc co powiecie na kolejną? Ta nie miała żadnego skutku w historii i właściwie powinienem ją nazwać usuniętą lub nawet zastąpioną. Mówię o zakończeniu sceny trzeciej, gdy John zjada babeczkę, którą dostał od Gedeona. Oryginalnie chciałem, by było to trochę inaczej. Tak jak zwykle przedstawię to z pomocą storyboardów. Na szczęście tym razem nie musiałem przeszukiwać mojej pamięci, bo wciąż miałem tę część zapisaną w pliku ze scenariuszem. Rany, ten skrypt to straszny bałagan. W każdym razie, oglądajcie.
Tylko pozostało stąd uciec.
Skoro tak szybko wpadliśmy na plan unicestwienia ich, to równie szybko wymyślimy plan ucieczki.
No proszę. Oto ten łajdak, który podwędził mi babeczkę.
Naprawdę mu współczuł, Nie wiedziałem, że ręka może się wygiąć w ten sposób. Ło. A tym bardziej noga. Kurczę. John musi być jakimś człowiekiem gumą.
Tak, golem, który miał zaatakować Johna, nazywał się dosłownie Kosmiczny Golem. Strasznie chciałem pójść drogą tego zakończenia, ale wydawało się zbyt długie i... no wiecie, nigdy tego sobie nie mówiłem, ale... jestem bardzo leniwy. Tia. Niezbyt chciało mi się robić szablon kosmicznego golema, zwłaszcza że nie miałem pojęcia, jak mógłby wyglądać. W ten sposób wpadłem na znacznie prostszy żart zainspirowany tym złotem z Ligi Sprawiedliwych Bez Granic.
What?
You gonna wash your hands?
No, 'cause I'm evil.
Pff, oczywiście, że John jest bardziej zły. Jego mama by go za to zabiła. SMH my head. Dobra, ten odcinek miał sporo koncept artów. No dobra, nie tak znowu dużo, ale pilot miał 0, więc wciąż jest to więcej w porównaniu z nim. W każdym razie, oto i one. Okej, chwila! Zatrzymajmy się na sekundkę. Ten rysunek został stworzony w maju lub czerwcu 2016 roku, a więc długo przed pilotem. I co mogę powiedzieć? Jest strasznie ohydny. Właściwie bez urazy stary, ale mógł on być narysowany przez Jaro. Zwłaszcza że nie pamiętam rysowania go. A może po prostu wyparłem to z pamięci, ha? Wciąż, pomimo tej brzydoty, możecie zobaczyć, że design łowcy niewiele się zmienił. I ja go lubię! Dobra, dalej. Ostatni szkic, który widzieliście, był bardziej testowym rysunkiem niż szkicem konceptualnym. Czasem, gdy mam kłopoty z rysowaniem czegoś perfekcyjnie na komputerze, rysuję to najpierw na papierze, by w pewien sposób się wdrożyć i zobaczyć, jak powinien ułożyć linię, czy coś. Następnie chciałbym przedstawić parę konceptów logo. Nie było żadnego logo w pilocie, a jeśli pamiętacie to, które miałem w 15 rzeczach, których nie wiedziałeś o drużynie Y, było ono kijowe. Miałem wiele podejść, ale w końcu udało mi się stworzyć to, które widzicie w czołówce. I jestem z nim content. Na samym początku, gdy Filip się budzi i patrzy w kalendarz, możemy częściowo zobaczyć gazetę w gablocie. Jest to dla niego bardzo ważny wycinek, ponieważ zawiera artykuł na pierwszej stronie o pierwszym pojawieniu się akrobaty. Jest tam wpisany losowy tekst, jednak pozwolę odszyfrować go wam samym.
Poza tym nazwa gazety to Codzienny Szczecin, w którym pracuje Filip Tokarz. Jeszcze jedna rzecz. Jest to zdjęcie z 2015. Była to albo klatka z pierwszej wersji kreskówki, albo jakiś concept art. Nie pamiętam. Liczy się, że jest to pierwsze zdjęcie akrobaty, które widziała szersza publika. Opublikowałem je na moim profilu na NK 3 kwietnia 2015 i zmieniło to wszystko. To oznacza, że jest to pierwsze zrobione zdjęcie akrobaty w świecie serialu i w prawdziwym życiu. Wygląda na to, że mamy kolejny easter egg slash detal z gazetą. Ta, którą czyta Hubert, zawiera dwa artykuły, o dziwo nie zapisane w kodach. Właściwie sam układałem do nich tekst po angielsku. Pamiętam, że pisałem je w późnym 2016, więc wciąż jest tam pełno błędów gramatycznych, które często popełniałem. Jeśli chcecie wiedzieć, pierwszy artykuł jest o czterech bohaterach, polski patriota, ludzki lód, Łowca i Nature-Man, ratujących Londyn przed Rosjanami, prawdopodobnie pod przywództwem Siergieja Rybakowa. Drugi jest o byłym żołnierzu, Jarowicie Karasiu, budującym domy dla weteranów w Hull. Ciekawe, kto to może być. Również ciekawy przypadek. Wybrałem Hull jako miejsce zamieszkania polskiego patrioty i ludzkiego lodu z powodu mojej wycieczki do Anglii w 2011 roku. Odwiedziłem wtedy Londyn i Hull, a że stolica byłaby oklebana, wybrałem to drugie. Tak, personalne, nostalgiczne powody. Jednakże, jeśli spojrzycie na listę miast partnerskich Hull, możecie natknąć się na znajomą nazwę. Czołówka, którą widzimy w odcinku, jest bardzo inna od tej w pilocie. Na pewno jest lepsza, to jest pewne. Właściwie planowałem zrobić pełne intro, które przedstawiałoby sześciu głównych członków drużyny, w odróżnieniu od poprzedniego. Wtedy odcinek trzeci miałby specjalne intro, które planowałem od 2017 i wciąż tam będzie, aż w końcu zobaczylibyśmy intro zawierające łuczniczkę i Super Samuraja w odcinku czwartym. Ale kiedy skończyłem animację, powiedziałem: walić to, nie będę marnować kolejnych 3 dni na robienie openingu. Warto jednak dodać, że voiceover Filipa Tokarza miał być pierwszą częścią tego intro, więc po prostu zawarłem tylko to. Numer więzienny czarodzieja nie jest nawiązaniem do niczego, jednak istnieje za nim wzór. Litera na początku w pewien sposób mówi, kiedy więzień został umieszczony w ośrodku. Pierwszy więzień w historii miałby numer, który zaczyna się od A00. Dalej szłoby to do A99 z każdym kolejnym więźniem, a następnie zmieniłoby się w B00. Kolejne cyfry to po prostu data uwięzienia. Można zauważyć, że czarodziej wylądował wówczas w więzieniu 2 lutego 2016. Gdyby John znalazł się tam po raz pierwszy po wydarzeniach z pilota, jego numer byłby powiedzmy jakieś losowe litery i 180516. Ale skoro uciekł stamtąd już wiele razy, to wciąż ma ten sam numer, który dostał podczas swojej pierwszej odsiadki.
Kiedy John przedstawia nam członków Legionu Chaosu w czasowięzieniu, pojawiają się specjalne arty, które prezentują scenę z ich przeszłości, zazwyczaj walkę z drużyną Y. Gdy widzimy bitwę czarodzieja z zespołem, kontroluje on 5 członków. Nature-Man to jedyny wciąż stojący. Uznałem, że byłby on odporny z pewnych powodów. Ludzki lud jest obrócony przeciw niemu, pod kontrolą czarodzieja. Polski patriota ma poważne bóle głowy, może jakieś dziwne wizje. Łowca trzyma coś do czytania dla czarodzieja, o czym jeszcze porozmawiamy, a akrobata tańczy krakowiaka. Nosi także tradycyjny strój do tego tańca. O! Poza tym Błysk zachowuje się jak pies, co jest nawiązaniem do mojego pierwszego, nigdy nieskończonego zarysu drużyny Y opowiadań dodatkowych, jednej z powieści. Ta sama rzecz zdarzyła się tam, gdy po raz pierwszy spotkali czarodzieja. Plebsko to oczywiście parodia Tesco. Ma podobne logo z odwróconymi kolorami. Nazwa ta nie byłaby możliwa bez mojej drugiej klasy gimnazjum. Wow! To chyba jedyny raz, gdy nie wspominam tego roku z nienawiścią do siebie. W każdym razie, ja i moi koledzy nazywaliśmy się ciągle Plebsem dla żartu. A jako że był to rok szkolny 2017-18, a robiłem tę scenę głównie w czasie wakacji 2018, ta, stąd to się wzięło. Puszysty brzuszek to ogółem linia cukierni w uniwersum FJM. Jej główna cukiernia znajduje się w Krakowie, ale jest to firma na skalę krajową z ponad 50 placówek w wielu miastach. Nasi bohaterowie często będą brać stamtąd ich pączki, drożdżówki, croissant lub po prostu kawę. Miejcie oczy szeroko otwarte, bo będzie się pojawiać przy wielu okazjach w przyszłości. To jest budynek, pod którym znajduje się kryjówka rybakowa. Istnieje on naprawdę i jest to Uniwersytet Kijowski, a raczej Kijowski Uniwersytet Narodowy imienia Tarasa Szewczenki.
Drużyna Y, jak sama nazwa wskazuje, zbiera ludzi z genami Y, znaczy superludzi.
Polski patriota ucina tu zdanie, mówiąc gen Y. Nie, nie męskie chromosomy. Gen Y jest specjalnym genem w uniwersum FJM, który pojawia się w DNA niektórych ludzi i nadaje im moce. Te jednostki znane są jako superludzie. No i oczywiście godne uwagi przykłady to akrobata z jego supersiłą, błysk z super szybkością, ludzki lud z kriokinezą, Nature-Man z kontrolą natury i telepatią oraz polski patriota z telekinezą. No i tak, gen Y jest inspirowany, a raczej wzięty od genu X z Marvela. Nasze trio wpadło na tę nazwę w 2015, więc jeszcze nie byliśmy świadomi tych wszystkich praw autorskich. Dlatego staram się ograniczać korzystanie z tejże nazwy i zamiast tego używać superludzie lub po prostu gen. Nagrania z ulicznych kamer, które przedstawiały łuczniczkę i super samuraja drużynie, były inspirowane cameo członków Ligi Sprawiedliwości w Batman v Superman. Osobiście uważam, że ja zrobiłem to lepiej. Zwłaszcza, że już znaliśmy tę postacię, więc nie przedstawiałem ich przez pieprzony e-mail. <coughs> Wyspa Chełminek pierwotnie miała być fikcyjną wyspą Świętego Piotra. Oto parę konceptów.
Wnętrze jest kanonicznie takie samo. Zmieniłem tylko tę lokację na prawdziwą wyspę Heblinek, która znajduje się na Zalewie Szczecińskim. Ostatnia klatka tego odcinka była historycznym momentem. Zapamiętajcie tę datę. Klatka została zrobiona 20 kwietnia 2019 o 20:56 i zapisana z finalnymi zmianami o 21:01. W jaskini drużyny Y znajduje się baner z napisem Happy Birthday, co jest przetłumaczoną wersją Wszystkiego Najlepszego. Użyłem tej frazy na moim specjalnym rysunku na pierwszą rocznicę powstania drużyny Y.
H. Pierwszy. Hej.
Ten moment właściwie miał imitować ludzi na YouTube, wiecznie piszących pierwszy kilka sekund po wrzuceniu filmu, nawet bez oglądania go. Jak możecie tu zobaczyć, Grzegorz Eniusz otrzymał ten kubek od osoby nazywającej się Eddie Stick. Jest to prawdziwe imię superbohatera Elastico. Krakowski heros, o którym Grzesiek wspomina, to również on. To jest oczywiście nawiązanie do mojego kumpla doktora Saturna. Bo wiecie, Saturn? Do tego ten sam gag pojawił się w jego już niepublicznym filmie Us vs. Us 4 out of 4. Jednak był on inspirowany właśnie moim. Zrobiłem tę klatkę 2 lipca 2017, a więc na kilka dni przed tym filmem i wysłałem Saturnowi dla śmiechu. To, co John miał na myśli podczas rozmowy z Gedeonem, było nawiązaniem do jego genezy. W skrócie, był on jednym z naukowców firmy Jedność, tak jak Grzegorz Eniusz, którzy pracowali nad wielkim projektem portalu do innego wszechświata. Koniec końców udało im się, jednak wszechświat, do którego się połączyli, był światem robotów transformacyjnych. Co skończyło się dość źle dla Johna. Cholera, znowu zagłębiamy się w powieści. Wielu z was pewnie się zastanawia, kim jest ten gość w oknie, gdy Michał Stopczyk mówi w scenie czwartej. Cóż, nazywa się on Wiesław Ścipski i jest sąsiadem Filipa Tokarza. Grał głównie humorystyczną rolę w powieściach i możecie się spodziewać tego samego w nadchodzących odcinkach. Jego imię to gra na słowie Wścibski. Obserwuje swoich sąsiadów i nienawidzi Filipa Tokarza.
Do jaskini drużyny Y.
Holy Travelers of Space-Time Continuum! Muszę w ogóle to wyjaśniać? A113 to dość popularny easter egg w filmach Pixara i jest nawiązaniem do klasy A113 na CalArts, gdzie uczyła się większość animatorów. Oczywiście ja tam nie studiowałem, lecz użyłem tego żartu, by w pewien sposób go odwrócić. No bo do diaska on pojawia się wszędzie! Kilka kresek na ścianie w celi czarodzieja tworzy los. Pojawia się on także niedługo potem na słupie z ogłoszeniami. Powracamy do tego obrazka przedstawiającego. Rzecz, którą trzyma czarodziejowi łowca, to losowy komiks z agentem 07. Jeśli ktoś z was nie wie, Agent 07 to jedno z moich pierwszych uniwersów. Zostało stworzone w 2011, a więc 9 lat temu.
Cameo Filipa w tym odcinku było strasznie losowe. Szczerze mówiąc, powstało na ostatnią chwilę i nawet nie było go w scenariuszu. Po prostu nie wiedziałem, gdzie go dać. W pewnych wersjach miał on być jednym z policjantów na wyspie Chełminek, w innych ponownie policjantem czasu, a później chciałem go dać na zewnątrz domu Filipa Tokarza. Ostatecznie zdecydowałem zrobić się to tego samego dnia, którego zacząłem tę sekwencję, ponieważ nie miałem żadnego modelu losowego mieszkańca. Okej, wygląda na to, że to już koniec tego odcinka. Wow, cóż za przypadek, że odcinek, o którym mówiłem w filmie, ma tytuł pasujący do tego, co było kilka dni temu. Kto wie, ten wie. Jak mówiłem na początku, Z Archiwum Y numer 3 będzie miało premierę jakiś czas po odcinku trzecim, a więc tym razem przerwa będzie nieco dłuższa. Ale miejmy nadzieję, że nie będzie trwać rok. <laughs> Dobra, lepiej wracam do animowania go. Dzięki wszystkim za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Z Archiwum Y.